Cześć, tak z czystej ciekawości. No i paliło się tu u mnie wcześniej. Z czystej ciekawości po wygaszeniu chcę zobaczyć, jaka jest temperatura tutaj w komorze spalania w kozie. No i przeszczelimy go. Na zewnątrz jeszcze tutaj ma blacha sto siedemdziesiąt stopni. Tu już się nie pali, to jest tam pięćdziesiąt stopni. Drzwiczki frontowe sto dwadzieścia osiem max. Od boku, tu się tym drzewem nie przejmujcie. Nie przejmuję się bynajmniej ja, bo drzewo jest mokre. Ono mi tutaj się dosusza po prostu. sto dwadzieścia, stówka, sto szesnaście max. No a to nas bardzo ciekawi, to ten szamot. Tu od góry sto siedemdziesiąt, dwieście dwadzieścia stopni. Tu jest najcieplej. Jeszcze ma on tam trzysta stopni. Ten szamot. A jak widać, widzicie, że się nie pali, nie? Widać nawet. Drewno ile ma jeszcze rozżarzone.
No. To jeszcze temperatura tu w komorze spalania jest wysoka. Z tej strony już jest mniej. Drewno jeszcze ponad dwieście stopni, więc trochę jest. Tu nawet miejscami łapie nam drewienko trzy stówki. Ono się tam jeszcze żarzy lekko. Tak wygląda. Więc jeszcze jest sporo tu temperatury. No i co? Ja takiego pieca nie zostawiam nigdy na noc. Wiadomo, leży tutaj drewno opałowe, ale ja sobie jeszcze tu będę siedział. Pewnie co najmniej z godzinę, półtorej. I to wszystko mi już tu wystygnie. I dopiero, jak mówię, pójdę sobie do domu. Tak nigdy nie zostawiam, że wychodzę gdzieś z garażu i zostawiam gorące palenisko, rozżarzone węgle bądź drzewo. No jest ładnie, no. trzysta pięćdziesiąt prawie. trzysta pięćdziesiąt siedem, tam na dole trzysta siedemdziesiąt stopni, trzysta osiemdziesiąt. I się nie pali. No. Tyle w temacie paleniska. Tu jak widzicie wentylator jest w dalszym ciągu do szybszego ogrzania pomieszczenia. Cyrkuluje mi to powietrze na tą rurę tutaj. Jest lepszy przepływ, szybciej się pomieszczenie nagrzewa. Dzisiaj było dziesięć stopni. Po rozpaleniu, po czterdziestu pięciu minutach zrobiło się w garażu dwadzieścia pięć stopni. Teraz już temperatura się wyrównała, widzę, że jest dziewiętnaście przecinek sześć. No i ta koza nam już dość długo służy. Ona już trzeci rok jest. Ja musiałbym zobaczyć właśnie na filmiki z montażu. No nie jest często palone, prawda? E, tu już są dwa komplety tych rur zużytych. To są zwykłe rurki. No ale już dwa komplety zeszły. Teraz to jest ostatni sezon. Będzie je trzeba tutaj wymienić na nowe, bo już z nich nic nie będzie. Nowe to nowe. Koszt niewielki, w przeciwieństwie do spalenia budynku, to koszt śmieszny.
No. Koza nigdy nie była odmalowywana. Ona była wypalana raz, wypaliła się i ona już tak została. Co się tu stało przez lata? Tu już szybra, szybra już nie ma. Szyber szlag trafił. Już trochę spuchła, raz od temperatury. Trochę ją tutaj wybrzuszyło. W najbliższym czasie będzie trzeba zmienić tutaj tą nasz piecyk na nowszy model. Myślę coś z nadmuchem od razu, do świętego spokoju zapodać. No ale kiedyś koza nadmuchowa kosztowała nam tam jakieś pięćset sześćset złotych. Do tysiąca widziałem te kozy nadmuchowe. Teraz już te kozy nadmuchowe są po dwa, dwa i pół tysiąca złotych. Te same piecyki. No, było kupić kiedyś. Tą kiedyś kupowałem za sto sześćdziesiąt złotych, teraz ona kosztuje pewnie około czterysta stówek. Bo tu więcej jest tych cegieł szamotowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czy ileś sztuk, czy jedenaście, czy dwanaście. Więc to jest ta większa. To jest ten większy piecyk, więc on był niby droższy, że tak powiem. No, ale się sprawdza. Wiadomo, z czasem tu się wszystko niszczy. No ale jak mówię, jak się pali, normalnie nie przepala się jej. Ja ją przypaliłem parę razy za mocno. Zazwyczaj za mocno palę w niej, żeby szybko dogrzać budynek. No to jest jak jest. No. I tyle z naszej kuski.